Hej, hej, hej! Witam się z Wami przepiękną książką Wszystkie nasze poplątane ścieżki pani Kiry Zielińskiej. Książkę dostałam do recenzji od wspaniałego wydawnictwa Zysk i S K, a jej premiera była siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tak, książka dosyć pokaźnych rozmiarów, ale ile piękna. Słuchajcie, mam dla Was cytat. Bo jeśli coś samo z siebie jest kiepskie, niewiele potrzeba, żeby to zupełnie zniszczyć. Ale jeśli coś jest perfekcyjne, wszechświat dąży do równowagi. Wszystko chce sprowadzić do przeciętności. Słuchajcie, jak mówiłam wcześniej, książka ma czterysta siedemdziesiąt dwie strony wydane w większym druku, więc tak naprawdę czytamy ją bardzo szybko. Historia wciąga od pierwszych zdań. Już czujemy po prostu, że coś się tutaj psuje, postacie są zdezorientowane, nie wiedzą, dlaczego ktoś drugi nie wróży im niczego dobrego. Piękne jest to, że autorka ze wzruszeniem potrafi opowiadać o rzeczach smutnych i ona, wiecie, dodaje takiej dramaturgii, yy, może nie, dodaje lekkości tej całej dramaturgii, która jest tutaj ukazana, że tak naprawdę no, wiemy, że jest, ale nie jest aż takim tragizmem, jakby się wydawało. I u nich największym zło, yy, <laughs> u nich największe zło jest takim, takim pięknym cierpieniem, jakby za sprawą dobrych wydarzeń. Może ktoś y, odbierał im i przynosił coś złego na wymianę. No, <laughs> znam osoby, których dotknął problem z książki i przyznaję, że zawsze było trudno. Zawsze. Nigdy nie ma jest łatwo. Nigdy nie jest łatwo, jeśli chodzi o ten temat. A opowieść spokojnie można traktować jako prawdziwą. Nawet zastanawiałam się, czy autorka nie czerpała pomysłu z prawdziwych wydarzeń, które właśnie za sprawą tej książki miały być takim, może nawet ukojeniem w bólu. I mam tu jeszcze jeden cytat. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Cokolwiek się będzie działo, nigdy o tym nie zapomnij. Słuchajcie, osoby borykają się tutaj z prawdziwymi, codziennymi problemami. Wiecie, czasami majaczą między tym, co mogą, a tym, co muszą zrobić. Jakby wszystko takie, wiecie, no, ich praca, nawet życie było zaplanowane dla kogoś innego. Robią, co mogą, bo inni są z nich zadowoleni. No tylko gdzie jest czas na to, co rozgrywa się w ich wnętrzu? Wiecie, oni tam krzyczą, przeklinają, mają zwyczajnie dość, ale wstają i idą byle naprzód, chociaż sens ich istnienia dawno przestał być dla nich istotny. Nie chcę zdradzać, o czym ogólnie jest opowieść, gdyż warto samemu wejść do świata zwanego życiem, gdzie nie zawsze, naprawdę nie zawsze można na kogoś, kogokolwiek powiedziałabym, że nawet liczyć. Gdzie przyjemność miesza się z przymusem i brakiem perspektyw na jutro. To walka każdego dnia o cokolwiek dla kogoś. Ten ból dostrzegają inni, lecz jest na tyle dotkliwy, że bohater nie chce o nim mówić. On nie chce litości. Według mnie może nawet też trochę nie potrafi myśleć trzeźwo, chociaż to jego ojciec tutaj raczej używa alkoholu i to on powinien mieć największy problem. Wiecie, niby jest sam, ale ma takie małe duszyczki, dla których wszystko musi. I słuchajcie, musi i chce.
A o wszystkim tym dowiemy się z czasu obecnego i tego jeszcze wcześniejszego. Będzie takie tutaj poprzeplatane, żeby pokazać, jak to się działo, że do tego doszło i pokazać, jaki to miało wpływ na to, co się dzieje teraz. Historia jest naprawdę przepiękna. Wybaczcie, że tak ogólnie Wam ją powiedziałam, ale jakbym zdradziła chociaż tylko jedno, to już moglibyście się wszystkiego totalnie tutaj domyśleć. Cudowna historia, wiecie, nie każdemu z nas w życiu się układa, tutaj bohaterom też się nie układa. No niestety nie mają takich ludzi, którzy by ich wspierali w czymkolwiek, a jeżeli mają, to ich tylko dołują, pokazują, że to nie warto, po co to robić w ogóle i... <sighs> Jak to mówię, książka zwana życiem. Przeczytajcie, bo czy jest tutaj jakikolwiek pozytywny przekaz, to już musicie się dowiedzieć sami, żebyście już w ogóle nie mogli sobie zdawać sprawy z tego totalnie, o czym jest książka. <laughs> Ale przeczytajcie, przeczytajcie, bo to naprawdę prześliczna historia, która poruszy wasze serce i może nawet zmienicie się trochę po nich, bo zobaczycie, że ci, którzy udają czasem takich twardych, że wszystko zrobią, wszystko potrafią, nie zawsze oni tacy są. Czasami to jest tylko maska. A co się dzieje w ich wnętrzu, to dowiecie się z tej książki. Przepiękna historia. Bardzo, ale to bardzo polecam. Mówię Wam, duży druk i naprawdę no jest tak pięknie wydana. Czyta się fantastycznie, po prostu się przez nią płynie. Płynie się jak przez tą piękną okładkę. A tu macie to życie. A tu nie ma nikogo. Żegnam się z Wami. Pa, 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 pa.